Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie w dwunastą niedzielę w ciągu roku. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii. Uczmy się wyciszenia. Tak jak słyszymy wiele głosów wokół nas, wiele wrzawy, a przecież ten tydzień ma nas wprowadzić w wakacje. Jest trudno. Rok był bardzo trudny. A jak wypocząć? Jak się wyciszyć? Jak odzyskać pełnię sił? Tutaj lekarstwem będzie tylko Jezus Chrystus. Serdecznie zapraszam do wysłuchania Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak był w łodzi. Także inne łodzie popłynęły za nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne?
Jezus, który panuje nad wszystkim. Jezus, który ma władzę. Jezus, który dokonuje rzeczy nieprawdopodobnej. Ileż to razy nam zdarzało się oskarżać Pana Boga, oskarżać Jezusa, że śpi, że się nami nie interesuje, zwłaszcza w minionym roku szkolnym, roku akademickim. Online, wszystko przez internet, Teamsy, inne platformy, komunikatory. A dzisiaj możemy się ucieszyć, że słyszymy te głosy wiele osób wokół nas. Liczne, rozgadane nasze usta. Właśnie Jezus, czy On rzeczywiście może o nas zapomnieć? Zauważmy, że Ewangelia zwraca na dwa momenty. Jeden był wieczór, a drugi moment burza. Właśnie ta burza i ludzkie opuszczenie, to odczytywanie opuszczenia.
Kiedy spotykają nas różne troski, różne kłopoty, życiowe problemy, chociażby przez ten rok wspomniany, wydawało się, że Pan Bóg śpi, nie troszczy się o nas, nie pamięta, nie słychać Jego głosu ani działania. Ale jednak okazujemy wiarę, jeżeli uciekamy się do Niego i zadajemy sobie pytanie, kim On dla nas właściwie jest. Czy wierzymy w Jego moc? Czy prosimy Go o zatrzymanie tych naszych życiowych burz? Czy prosimy Go o rozwiązanie sytuacji?
Tak właśnie jedni powiedzą, że Pana Boga nie ma, to nie ma się czemu dziwić. Inni z kolei mówią, Boga w to nie włączajmy, bo powinna sobie z tymi trudnymi sytuacjami poradzić psychologia, medycyna. Inni z kolei mówią, że Pan Bóg nie ma bezpośrednio na to wpływu. To byłby typ czysty, typowy deizm. A tu właśnie Jezus pokazuje nam w Ewangelii, że jednak Bóg może realnie wpłynąć i wpływa na dzieje człowieka. Bóg, który jest, po ludzku mówiąc, przebudzony. To wydawało się uczniom, że Jezus się nie interesuje, a jednak przecież oni byli bezpieczni i wieczorem, i w czasie burzy, i potem po tym wyciszeniu jeziora. Właśnie cisza i spokój u Jezusa.
Cisza i spokój, która ma nas prowadzić w okres wakacji. Poszukiwanie Jezusa, poszukiwanie również w czasie odpoczynku, w czasie wolnym, poszukiwanie Jego działania i Jego obecności. Zadajmy sobie również w tym czasie trud poszukiwania Jezusa, odkrywania Jego działania.
Wszystkiego dobrego, dobrych, wspaniałych przeżyć dzisiaj w dwunastą niedzielę w ciągu roku i potem przez całe wakacje. Niech Pan Bóg błogosławi, niech Pan Bóg wspiera, bądźmy odpowiedzialni, nigdy lekkomyślni i spotykajmy jak najwięcej ciekawych, mądrych i wspaniałych ludzi. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w przyszłym roku szkolnym, we wrześniu. Do zobaczenia. Z Bogiem.
Do zobaczenia.